Przepowiednia dla Polaków, jaki będzie rok 2024. Zaprawdę powiadam wam Polacy, iż w nadchodzącym roku pańskim Anno Domini 2024, ciemnota i bieda was nie opuści, a ucisk okupacji czarno-czerwonej nie zelżeje trwać będzie. Dopóki walka wasza o godność i prawa człowieka w Trzy Rzeczypospolitej ograniczać się będzie jedynie do pisania petycji i komentarzy w internecie o zaprzestanie ucisku do plemienia żmijowego, skutku działanie to żadnego nie przynosząc, a jedynie srom i obciach wam na wieki w światowych nacyjach, jako półgłówkom dającym dymać się prostakom i złodziejom. Ale jest i nadzieja, ucisk i dni smutne ustąpią tylko w ten czas, gdy podniesiecie prawice swoje nad głową ciemiężycieli waszych i słuszny łomot i wpierdol im sprawicie. A w ten czas oni to spierdalać poczną, i w te dni straszne dla nich gniewem waszym wypełnione złodziejowie owi będą po całym świecie z polan kraju uchodzić pośpiesznie, unosząc jedynie hajdawery na tyłkach swoich. Nastąpi to w ten czas, gdy wy głosem rozsądku otrzeźwieni poczniecie rozumu swego używać, którego Bóg Stwórca nikomu nie szczędził na padł śląc, jedynie półgłówkom i idiotom, których to z urodzenia szwankiem braku rozumu obdarzył, a w dniach następnych zapanuje w domach i umysłach waszych mądrość i roztropność przodków waszych. Ale jeśli opamiętania Dardanem wam nie będzie, to wtedy biada wam, albowiem łajdacy i sukiensynowie zgotują wam rok pański 2024 strasznym. W dniach tych strasznych obszczymurowie ci stworzeni na obraz i podobieństwo guru Arona Szechtera i apostołów jego Tuska Hołowni, kodomitów i sodomitów, zatruwać umysły wasze będą pierdalancami podstępnie i zdradliwie rozsiewanymi za Wyborczej i TVN przyczyną. Gdy jednakże opamiętania dni nastąpią w ten czas, weźmisz w prawicę swoją sękacza tęgiego, a oklep srogi owym obszczymurom sprawicie, i wygnacie owych przybłędów z kraju Polan, Wiślan i Pomorzan, nie omieszkując odebrać im wszystko, co skradzione zostało. Albowiem jedynym ratunkiem jest sprawiedliwy i surowy łajdaków owych osąd i wypędzenie.
Nie otworzę, bo nagrywam.
A ścieżki ucieczki owych łajdaków będą wąskie i kręte i aby uchronić zady swoje i szybszą ucieczkę uczynić, odzienie zrzucić zmuszeni będą nadzy i zziębnięci staną przed obliczami panów swoich w Brukseli, Tel Awiwie i Waszyngtonie. Ale i tam miłosierdzia nie dostąpią, albowiem dowiedzą się tam, że żaden zdrajca, choćby i wielkie zasługi czynił na chwałę pana swego, niegodzien jest stąpać po ziemi pana swego, albowiem zdradził on braci swoich dla mamony, co czyni go w oczach pana swego nie więcej wartym niż wąż przewrotny. I pan telawiwski, waszyngtoński i brukselski, dojrzawszy podłość obszczymurów onych, wypędzi ich na ziemię okrutną, gdzie dni ich wypełnią się podłością i nieustanną niepewnością o życie własne. A strawą ich będzie jedynie liść szczawiu i mirabelli owoc. I tedy wyjmie ich pan spod praw ludzkich, a współbracia zetrą ich w proch, jako się skończonego peta butem na bruku ściera. Wieszcz Mizia.
P.S. Jest to modyfikacja mojej przepowiedni z roku 2013, a że się wiele nie zmieniło i jest nadal aktualna, wiecie.